Jestem tylko żywym cieniem, co miłości już nie szuka. Jak mam to rozumieć, że kochać już nie umiem? Ciągle duszę w sobie ten żal, co w sercu płonie od lat. Płonie już od lat. Nie wybaczę sobie, że pozwoliłem tobie, abyś mnie poznała, w serce me zajrzała do dna, do samego dna. Już nie wierzę w twoje słowa, już nie wierzę w żadne cuda. Wielka miłość nie istnieje, ja jej wcale już nie szukam. W moim sercu nie ma uczuć, w moim ciele nie ma ducha. Jestem tylko żywym cieniem, co miłości już nie szuka. Jakże chciałbym znów cię kochać i przytulić cię na zgodę. Jakże chciałbym znów ci ufać, lecz wybaczyć ci nie mogę. Już nie wierzę w twoje słowa, już nie wierzę w żadne cuda. Wielka miłość nie istnieje, ja jej wcale już nie szukam. W moim sercu nie ma uczuć, w moim ciele nie ma ducha. Jestem tylko żywym cieniem, co miłości już nie szuka.
Tak. Muzyka, piosenka, utwór, słowa, melodia, przekaz powinna zapalać płomień w naszych sercach. Przynajmniej tak jest, jak ja tworzę. Nie potrafię nic włożyć komercyjnego takiego, znaczy nie odczuwam takiej potrzeby, żeby zrobić coś takiego, żeby ktoś mi się powiedział, zaśpiewaj banalny tekst, banalny, nie będę mówił, banalny tekst, nawet z jakimś przekleństwem czy coś, a będzie to śpiewała cała Polska i będzie to